Siemanko, dzisiaj wchodzimy do portalu. Tak, lecimy. Jest, gramy z kamcioadasem znowu i będziemy robić ogrody cmentarne. Tak, to jest prywatna runda, bo nie chcemy z kimś grać, bo oni mogą rozmawiać, więc ja tak robię. Okej, jesteś tam, Kamcio? Jesteś? Siema.
E, dobra, włącz nagrywanie.
No, jest włączona.
A, no to hej, widzowie, dzisiaj zawalczymy sobie w nasiona.
Heja. Nasiona, tak. Mhm.
Dobra, chodź. Ej, musimy tam walczyć, chodź.
Tutaj. Tutaj są naukowcy inni ci. Ci są ze mną. Idzie tam, dajesz. Dajesz radę, Kamcio. Lecisz. Chyba ci super mózga.
Dobra.
Ja tutaj kogoś
Fajnie we mnie słychać.
skrzeszę kogoś tutaj. Siema, Kamcio, obok mnie jesteś. Siema. Siemko.
Co?
Okej, tutaj jesteś obok mnie, za tobą. To le...
Ej, uważaj.
Okej, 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 spoko. Spoko, spoko, rozwalę.
Jest zacięta walka.
Tutaj by się ktoś wskrzesił. Okej, robimy, robimy. Yy, cisną nas te zombie. Musimy nie dać się.
A czekaj, bo trochę ci przerywa, ale nieważne, po prostu walcz.
Tak, tak. Na nagraniu to głośno słychać, wiesz?
No, to posłucham, no i zrozumiem to, bo trochę się zacina.
A, to, to potem posłuchasz, bo możesz teraz nie rozumieć, ale na nagraniu wszystko...
Poczekaj, dużo jest zombie u tutaj, tam.
Strasznie dużo jest tych zombie, co nie? Jakby tak...
Nie, no serio, bo dużo jest przy tym ogrodzie.
No, no, no.
Musimy im pomóc. Dobra. Im.
Ja tutaj impa.
Widziałem emoty.
Uciekam, uciekam, uciekam. Mam dwadzieścia cztery H P. Chomper był taki mądry, że postawił tutaj kolczatkę od kiedy? Albo tutaj. Przecież ten Chomper jest za mądry, co nie?
No.
Lecę tam po ciebie.
Ej, pomóż mi. Ja umieram. Osłabiłem trochę super mózga. Ej, żyję. <coughs> Dobra, ty z nimi walczysz, ja tu bronię.
Ja uciekam, ja uciekam.
Okej, chodź do mnie. Ja mam dużo życia.
Okej, lep... Słonecznik mi wylecz. Wylecz mnie słonecznik. No nie tego, on ma fula. Chodzi mi...
Ej, wygramy to.
No?
I dużo monet dostaniemy.
Nie no, bardzo mało. Lepiej jest na tych, ale nie chcemy grać ten, bo może ktoś tam gadać, więc lepiej, żebyśmy grali prywatny. Okej, okej, lecimy. Ja tu super mózga walę.
Ej, coś mnie tak mocno... Ej, pirat mnie atakował z tych.
A z armaty?
No, bo nic nie widziałem i mnie atakował.
O nie. Ta armata jest strasznie mocna, co nie? Z P H tu mam.
Dobra, ja tu walczę z gwiazdą sportu. Czasami to.
Ja tutaj Z P H rozwaliłem.
Ej, rozwali jej kukłę, bo o, potem tu przyjdzie, to będzie miała ochronę.
Aha. Ja tutaj super.
Ej, oni próbują ten, nam przebić.
No. Okej, okej, mam to.
Gdzie jesteś?
Dzięki za...
Bo ja tu walczę z impem.
Tutaj. A, bo ja tutaj słyszę.
Ej. Dobra, lecę na nich.
Dzięki, dzięki za pomoc. Tutaj I P jest.
Ej, trochę nam przyjęli, ale to na nic.
Nie, to nie działa.
Dobra.
Czekaj, ja tutaj tego rozwalę. Okej. Hop. Dawaj, okej. Teraz tutaj mamy chyba super mózga.
Ja tu bronię.
Okej, tutaj. Tutaj mamy takiego capa.
Ej, dobra, ja idę po naukowców. O kurde! Idą do nas tych. Dobra. pięćdziesiąt siedem idziemy im zrobić.
Dawaj, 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 pokonamy ich, pokonamy. Tak, bo oni się tutaj biją.
No, a nagrywa się?
Nagrywa się oczywiście. Tylko ja, jesteśmy na wykończeniu, no i wiesz.
Dobra, lecimy.
No na razie to ciężko nam idzie. Oczywiście, że damy radę. No bo minutę jeszcze tak wytrzymać.
Gwiazda sportu.
Pokonałem tego. Takie, takie, taka bitwa właśnie ten, taka y, prywatna, to ona jest właśnie dobra, bo, bo wtedy dostaje się dużo expa, co nie?
No.
Dużo expa jest, ale
Ej, ja idę chronić.
bo tutaj jest ten, y, ten, ten, ten co?
Tableto. No by... Dobra, no, dobra, już.
Jest, idzie tu ktoś?
Dobra, wygramy to.
No po prostu weź kliknij w górę i to poleciało.
Chodź przy tym ogródku.
No nie, ja tutaj będę. Bo tutaj mogą być mocniejsze rzeczy, a ja chcę właśnie mocniejsze rzeczy, bo tutaj są y, mocniejsze trochę.
Już?
Gdzie jesteś?
Y, tutaj?
Ej, a kończymy nagrywanie, jak to zrobi, jak to zrobimy i pokażę tych najlepszych, okej?
Tak.
I się pożegnamy, okej?
Mhm. Tak.
Bez nich. Ej. Ej, dobra, no to znasz plan.
No. No i zaraz będzie. Koniec.
Ej, pirat mnie atakuje.
A to spokój.
Dobra, ja go tym kolbą
Spokój, już koniec.
To jest chyba w porządku.
ostraszę ich.
Okej, no to koniec.
Koniec! Piąt.
Ja tutaj jeszcze emotki będę walił. Emotki.
No. Ej, pa, tam jestem. Czekaj.
Ej no?
No, ej, dobra, nie, poczekaj chwilę.
A ja wiem, że to się nagrywa, pa, pa.
No widzę.
A pamiętasz, co napisałaś w tym...
Ile pieniędzy? To znaczy mało trochę, ale no
Dobra, ej.
No.
dużo.
Dobra, po prostu tak, dobra.
No.
Jestem!
Jesteś.
Nie, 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 dobra. Blanka, weź jeszcze raz ten quiz, jeszcze raz go zrób.
Okej. To pa widzowie, pa.
Dobra, pa widzowie.
Pa. Pa.
Ej,